Do wspólnego wiadra i czasu, i emocji, czyli z czego wynika, czego się boimy, bo tam jest strasznie dużo lęków w patchworkowych rodzinach, że skoro powiedzmy brutalnie, zdradził dla mnie swoją pierwszą żonę, <clears throat> to jeżeli nie będzie mi poświęcał więcej czasu i będzie to dzielił porówno, to może wcześniej czy później znowu zdradzi mnie i będzie trzecia żona na przykład. Ta pierwsza żona zdradził mnie drugą rodzinę, czyli ja i nasze dziecko jesteśmy gorsi, co pokazuje tym, że tego czasu dla nas nie ma. No to ostatecznie ja mogę się zdecydować, że dla mnie, dla byłej żony nie ma, ale dlaczego nie ma dla naszego dziecka? Strasznie dużo tu jest problemów. Ten czas i te emocje, o których mówi Aga, ciągle się to kotłuje.
No, z jednej strony jest ten czas, no, z drugiej strony jeszcze jest to zapoznanie, bo może zaczniemy od samego początku, zapoznanie dziecka z nową partnerką, z nowym partnerem.